Szósta czterdzieści siedem. Mamy dwudziesty siódmy wrzesień dwa tysiące dwudziesty drugi rok. A ja jestem w Łasinie. Zaraz opędzluję ten niewielki plac zabaw. Nie byłem tu jeszcze z moją snajperką. Spójrzmy wspólnie, co z tego wyniknie. Idziemy się zabawiać na plac zabaw. Mamy pierwsze sygnały na dziesięć dwadzieścia groszy. Tak jest, dziesiąteczka, zobaczcie. dziesięć grosików. Ale są tu chyba jeszcze jakieś sygnały? Tak, tuż obok była apteka. No pewnie. Druga dyszka. No i widzicie, ledwo zacząłem i już sygnały się posypały. No jak zwykle, wiecie, te dziesięciogroszówki mi wpadają najchętniej. Już tego mam od groma. Oho, czyżby zrywka? No niestety, zrywka. Taki urobek jak na razie. I jeszcze jeden sygnał. I nie mówcie, że znów będzie dziesięć groszy. To by była trzecia dziesięciogroszówka. No i tak. Tak jak mówię. Co tym razem? Całkiem inny sygnał. Nie wiem, dwa złote. Ha. Dwie zetki. Super. To mamy dwa trzydzieści. A, zaraz będzie dwa czterdzieści, jak sądzę. A, taka odmiana. Tym razem dwadzieścia groszy. No to mamy dwa pięćdziesiąt jak do tej pory.
Co szuka bomby?
Tak, bomby szukam. W międzyczasie dwadzieścia groszy jeszcze wpadło. Jak zwykle jakiś mądry Janusz mi tu o bombach opowiada. Sygnał dwadzieścia osiem. Czyżby złotóweczka? Ta, złotóweczka. Taki jakiś nietypowy, to jest nowe dziesięć groszy, dlatego taki dziwny sygnał był. To jest sześć metal. No i takie nominały to my kochamy. Zobaczcie, piąteczka wpada. No i z siedmiu zrobiło się jedenaście. Elegancko. A takie zjeżdżalnie to jest zawsze niespodzianka. I pstryk, mamy szesnaście dziewięćdziesiąt. No i jest.
Czyli równo siedemnaście złotych jak na razie. Minęło dwadzieścia dwie minuty i zobaczcie, prawie dwadzieścia złotych, jakieś tam dziewiętnaście siedemdziesiąt z groszami. Całkiem sympatyczny urobek jak na taki czas, nie sądzicie? Lepiej niż nad morzem. Zaznaczam, w dwadzieścia dwie minuty. To co, skoro tam wylazło dwadzieścia złotych, to tu powinno dojść czterdzieści. Niestety tak to nie działa, ale nic. Przelecimy ten placyk drugi i zobaczymy, jaki będzie bilans. No i dobra, jest siódma trzydzieści. Ja dokładam jakieś szkiełka. No i w ten sposób mam już dwadzieścia cztery złote przyszło z dwóch placów. Dokładam jakieś tam groszaki, ale skoro jest takie szaleństwo na YouTubie, słuchajcie, w sprawie grzybów, to ja wam pokażę. Zobaczcie, jakie piękne grzyby. Grzybobranie na placu zabaw. Może też będę miał dużo wyświetleń, jak pokażę grzyby. Uuu, panie, trzeba dać jakąś dobrą miniaturkę. Grzybobranie dwa tysiące dwadzieścia dwa. Patrzcie, cóż to za piękne maślaczki tutaj nam rosną. Ależ piękny grzybek. Znacie się na tych grzybach? Co to za grzyby? Jest, słuchajcie, wysyp grzybów. Szaleństwo. Ale piękne grzybki. Z placu zabaw. Taka zabawa. Także zamiast przyjść na plac zabaw, jeszcze jeden, kosić monety, to powinienem przyjść tutaj na grzyby. A tymczasem uciekam dalej. A skoro jestem w Łasinie, no to wpadnę na plażę, mówię. A to dupa, panie. Smutek i żal. Miejsce jest już dawno opuszczone. Nikt tu nic nie gubi. Po pół godzinie łażenia nawet zrywki ani kapsla nie znalazłem. Smutne to wszystko. Powiem wam, że właśnie się kończy. Tu przez lata to wszystko funkcjonowało, ale niestety od kiedy wprowadzili tutaj strefę ciszy, wszystko umarło śmiercią naturalną. Smutne to, prawda? Będzie to kolejny opuszczony obiekt niebawem. A tymczasem kolejne grzybki na horyzoncie. Ja oczywiście się na grzybach nie znam, więc grzybów nie zbieram, ale tu ich trochę rośnie. Może podpowiecie, co to za cudaki. Czy są jadalne? Znaczy ja wiem, grzyby są jadalne wszystkie, tylko niektóre jeden raz. Tam jakiś żabson sobie skacze. A tu panie, patrz pan, jakie grzyby słabe. I tu macie wspomniany przeze mnie początek końca. Chodzicie i już ktoś sobie melinę zrobił. Zobaczcie. Wszystko rozwalone, było podpalone. Już jakieś żule sobie tutaj imprezownie urządziły. Smutny koniec fajnego obiektu. Masakra. No i tu kolejne zdewastowane domki.
Ja pierdzielę, zawsze widzę takie rzeczy, to mnie to rozwala psychicznie. Zobaczcie. Tak to wygląda. Wszystko się kończy i zaczyna. I jeszcze jeden domek. Wszędzie ci biznesmeni od złomu powyciągają, wybebeszą. No i hop, siup, zmiana klimatu. Zobaczcie, zrobili mi tu nawet schody, co mnie bardzo cieszy. Pomyśleli w końcu o mnie. A więc co? Bierzemy naszego złomeusza, którego dawno nie widzieliście. Miałem mieć, słuchajcie, taką szlifierkę kątową, akumulatorową do takich rzeczy, ale niestety nic z tego nie wyszło. Trudno. Płakać z tego powodu nie będę. Poradzimy sobie bez tego. Te większe kotlety po prostu tu zostaną. A my spójrzmy, co tu się tam przykleiło. O fuck, sam gruz. O, coś nam W K Z wyszarpał. A fuj, to obrośnięte. Jakieś takieś pręci sławy. No patrzcie, kurczę, takie kotlety muszę zostawiać. To wszystko jest cholernie grube, nie do wyrwania. A ja muszę zadowolić się takimi pizdrykami chudymi. Na razie więcej niż bieda, ale jak to mówią, z pustego i złomeusz nie naleje. Patrzcie, czy ja dobrze widzę? No tak, ale jazda. Na wierzchu leżała sobie. Ja tu chodzę, brodzę, a tu pół podkowy leży jak byk i czeka. Bardzo dobrze. Tu nade mną jest hodowla ptaszków takich, wiecie, ozdobnych. A więc kończą one w sposób bardzo smutny. Zdech i srugo za płot. Nie wiem, czy widzicie, leży tutaj martwy ptak. Taki jego koniec. Smutek i żal. No ale cóż pan zrobisz, jak nic pan nie zrobisz. A my sobie niuchamy dalej. Tu na kotlety raczej nie liczę, bo tutaj tak zbyt płytko jest. Poza tym przechodziłem tą miejscówkę już wiele razy. Ale czasem można się zdziwić i pozytywnie zaskoczyć. Na co nie ukrywam, liczę. No jak widzicie, same grube ryby wpadają. Taki drobiazg. W ten sposób to ja wiadra nie zapełnię. Jako że kamerkę kupiłem używaną, już widzę pierwsze problemy. Muszę po kilka razy ją włączać i się wyłączać co jakiś czas te nagrywania, więc już pierwsze mankamenty widzę. No ale trudno. Nie jest to reklamacja, Leszku, po prostu mówię to, co widzę. A tymczasem kolejne drobiazgi do wiaderka.
Życie. No i wystarczyło trochę ponarzekać, prawda, Mustafa? A więc pomustafić i zobaczcie, pierwsze kotleciory na pokład. Oj, kolejny jakiś taki pręcisław. A Złomeusz niucha dalej. Za plecami mam ruch po prostu jak na Marszałkowskiej. Opa. Ależ tego drobiazgu tu się przykleja. Taki magnetyczny szlam. Ale to miejsce bardzo mi się podoba, jest takie mega klimatyczne. Sami spójrzcie. Rzeka Orinoco. Opa. Uuu, ale klamerka idzie, patrzcie. Taka klamra do drewna. Super. Ach, znudziło mi się ciąganie tych drobiazgów wieczne. A więc ja uciekam z tego miejsca. Ale...
Puszkę mam dla pana. Słucham? pięćset pięćdziesiąt złotych, tak?
Tak, tak, zgadza się.
Ja panu podam na sobie położę.
No i moja radość nową kamerką nie trwała zbyt długo, bo okazuje się, że jest mocno wadliwa. Nie za każdym razem włącza się nagrywanie. Wyłącza się za chwilę, trzeba takie dwa trzy razy powtórzyć i to dosyć często się zdarza, no a więc trudno. Przeżyję to jakoś, jako że kupiłem ją używaną. Takie jest życie, ale trudno. Byłem tutaj, słuchajcie, świadkiem przed chwilą, pan przyjechał z poczty, przywiózł papuszkę dla pana hodowcy i usłyszałem niechcący cenę pięćset pięćdziesiąt złotych za jakąś papuszkę, bo pan dokupił, bo ma już samiczkę i sama siedzi ta samiczka. <laughs> Jak sama nazwa wskazuje, sama samiczka. No nieważne, taka tam gra słów. Ja tymczasem kończę na dzisiaj tę zabawę wykrywaczem i magnesem, a was zapraszam na kolejne odcinki. Cześć! A tak z innej beczki, jeśli chcecie zobaczyć przygody z magnesem neodymowym, jak tu kolega walczy o odzyskanie tego magnesu, to zapraszam na kanał Magnetyczny Szczecin do pana Łukasza. Link macie w opisie pod filmem.